Już?
I tam dziudzium, dziudzium cię.
Już wystarczy.
Tam, tam cię.
Ach.
Mama.
Tu jest, popatrz.
Mama.
Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym filmiku. Dzisiaj Wam będę opowiadać, co z Matyldą jemy w ciągu dnia, bardziej skupiając się na Matyldę, co ona je w ciągu dnia. Jedno z naszych ulubionych śniadań, szczególnie w tygodniu, jak mamy troszeczkę mniej czasu, to jest jogurt z cornflakesami. Przez bardzo, bardzo długo jedliśmy owsiankę z jogurtem, a teraz się przerzuciliśmy na cornflakesy. Nam bardzo smakują takie bio, które kupujemy w Carrefourze, po prostu nam bardzo, bardzo smakują. No i tutaj lubimy je albo mieszać z jogurtem, albo indywidualny każdy cornflake moczyć w jogurcie i to też nam bardzo pasuje. Jogurt też bio, a akurat po prostu jak się patrzyłam w skład, ma mniej cukru i to jest dla nas ważne. Kolejne śniadanie, które jemy co weekend, to są pancake'i albo taką zdrowszą bananową wersję z owsianką lub taką mniej zdrowszą. Tutaj akurat z Matyldą ogarniamy taką zdrowszą. Uwielbiamy pancake'i i jemy je praktycznie co weekend, jak tylko mamy trochę więcej czasu. Do pancake'ów zawsze mamy jakieś tam owoce, akurat tutaj jedliśmy banany i też bardzo lubimy te pancake'i jeść z syropem klonowym lub taki mus kokosowy, który też nam ostatnio bardzo, bardzo smakuje i polecam.
W ciągu dnia y, Matylda pije wodę i jeszcze nie pije soczków, raz na jakiś czas jej dajemy troszeczkę, ale bardzo rzadko to się zdarza. Głównie wodę jej na razie bardzo smakuje i dopóki e, będzie chciała <laughs> pić wodę, to chcemy to utrzymać. Jeszcze jedną rzecz, co jak wychodzimy gdzieś w weekend właśnie na kawkę czy cokolwiek, to y, dajemy jej też batę, co jest mleko. Co jest takie spienione mleko. Przekąska lub taki snack, który Matylda uwielbia, to są jakiekolwiek rodzaju orzechów, albo migdały, albo zwykłe takie orzechy ziemne, nerkowce, w ogóle jakiekolwiek orzechy włoskie też uwielbia, pestki ze słonecznika, pestki z dyni, wszystkie takie rzeczy uwielbia i twierdzę, że to jest naprawdę bardzo zdrowe. To zawsze jak gdzieś idziemy na miasto, żeby Matylda nie chodziła głodna, to mieszam jej właśnie takie migdałki razem z Cheeriosami czy z cornflakesami. Ja robię taką mieszankę, taki trail mix to się nazywa też po angielsku, i idziemy na miasto. Też czasami tam są rodzynki, może być orzechy nawet takie studenckie. Po prostu Matylda uwielbia taki postać przekąski i tam się, i nam się to bardzo sprawdza. No i ulubiona potrawa Matyldy to jest oczywiście rosół. Tak jak myślę, że większość dzieci uwielbia. Ja dodaję do rosołu czosnek. Też zaczęłam kupować um, taką włoszczyznę bio też z Carrefoura. U nas się to bardzo sprawdza, bo jest akurat w sam raz ilości włoszczyzny, które potrzebuję. Um, ja dodaję jeszcze czosnek i liść laurowy do rosołu, kluski takie z jajka zrobione. No i też ja gotuję rosół na bazie kurczaka i kurczaka z wolnego wybiegu. No i tutaj jak widzicie, Matylda uwielbia, ona może jeść to naprawdę bardzo, bardzo dużą ilość. Czasami się śmieję, że nawet może potrafi zjeść więcej rosołu niż ja. No i tego dnia na drugie danie stwierdziłam, że wykorzystam resztki z rosołu, to wszystko zmielę i zrobię takie kotlety z tego. I u nas to się bardzo sprawdziło, wszystkim nam to bardzo smakowało i do tego po prostu pomidorek i mieliśmy pyszny obiadek, czy tak drugie danie po drzemce Matyldy.
Po obiedzie to jak Matylda jest głodna, to też jej dajemy różne owoce, jabłka. Ona w sumie wszystkie owoce bardzo, bardzo lubi, bardzo je. I na kolację codziennie jej dajemy kaszę. Ja gotuję na mleku kaszę manną, a to nam starcza na dwa dni, czasami na trzy, ale głównie na dwa dni, bo ja z Johnem też bardzo lubimy i też czasami wyjadamy. No i do kaszy dajemy pół banana lub cały banan, zależy jaki jest duży i zależy ile Matylda zjadła w ciągu dnia, bo jak mało zjadła, to tutaj trochę więcej kaszy wieczorem wtedy je. No i do kaszy z tym bananem to też czasami jej dajemy owoca, ona bardzo lubi borówki amerykańskie i też maliny, zależy po prostu w zależności co jest w sezonie w tym momencie. No kochani, i tak właśnie wygląda nasza taka rutyna jedzeniowa, co my jemy w ciągu dnia. Taki typowy dzień, trochę o weekendzie opowiedziałam, trochę taki w dzień w dzień, co jemy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Też jestem bardzo ciekawa, jak u Was wygląda, czy podobnie tak jak u nas, czy troszeczkę inaczej. Dajcie znać ko- w komentarzach poniżej, bo jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. No i mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jak się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No i jak zawsze, Matylda i ja życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!